Witam w pierwszym filmie w 2022 roku. Pierwszym, którym odpaliłem Junaka i pojeździłem sobie po okolicy, a właściwie jeszcze jeżdżę. Jak widać, pogoda jest piękna, więc trzeba było dzisiaj tego Junaczka wyciągnąć, ale nie tylko że po to, żeby pojeździć i po prostu w takiej pięknej pogodzie to jest sama przyjemność. Czyli nie tylko, żeby jeździć dla przyjemności, ale żeby zobaczyć, czy po tym moim rozkładaniu tego Junaka, wyciąganiu airboxa, zbiornika paliwa, czy wszystko <laughs> złożyłem dobrze i czy Junak jeździ cały zakres mocy, czy jest, czy nie łapie gdzieś tam lewego powietrza. Ale muszę przyznać, że po przejechaniu kilku kilometrów i rozpędzeniu go do prędkości przelotowych wychodzi na to, że wszystko jest dobrze. To dobrze, bo za 2 tygodnie wyjadę na zlot, rozpoczęcie sezonu, mini rozpoczęcie sezonu Forum Junaka, więc wszystko powinno być dobrze. Na poprzednich filmach widzieliście, co robiłem w tym roku przy motocyklu. Jeszcze wymieniłem wczoraj świecę, no i jeszcze będę wymieniał płyn hamulcowy i obijał kanapę, bo pewnie pokazywałem pod koniec zeszłego sezonu, że pojawiły się takie oto ubytki. No i zdarza się też czasami, zdarzyło mi się raz na zlocie w zeszłym roku, że motocykl stał sobie na parkingu, deszcz padał, no i później usiadłem na kanapę, ta gąbka nasiąkła, no i było nieprzyjemnie. No to mogę Wam powiedzieć, że wszystko jeździ jak powinno. Ja jestem zadowolony, że udało mi się coś zrobić samemu. Lubię robić przy motocyklu, lubię majsterkować przy motocyklu. Cieszy mnie to, jeszcze bardziej mnie cieszy, jak potem składam <laughs> motocykl i jeździ tak, jak jeździł wcześniej, a może nawet i trochę lepiej. Także dzisiaj 13 kwietnia oficjalnie rozpocząłem sezon. A jaki to będzie sezon, no to na pewno opowiem Wam w następnym filmie. A tymczasem się żegnam i do następnego.